Dzień dobry, dzień dobry moje skarby. Witam Was bardzo serdecznie na czytaniu pod tytułem Czytanie duchowe. Dzisiaj, kochani, przekazy od naszych aniołów. Na Waszą prośbę, bo jakiś czas temu były aniołki, no więc niech będą też dzisiaj. Zrobimy sobie aniołki moje, Wy też jesteście moje aniołki, oczywiście, że tak. Zrobimy sobie trzy, mm, trzy grupy. Mamy już pierwszą, wyciągam z pudełek. Będzie mi bardzo miło, jak napiszecie, kochani, którą z tych oto, które Wam tutaj wystawiam, chcecie. Jeszcze jedną. Zaraz będziemy tasować. Mam nadzieję, że ładnie widać. Tak jak położyłam, kochani. Może coś położyć jeszcze na to? Dobra. Piramidka, drzewko, a tu damy ten nasz dzwoneczek. Może Was będzie przyciągać talia, kolor, a może chcecie obiekt. Od koloru do wyboru, co chcecie, proszę uprzejmie. Myślę, że też możemy dodać dla Was, a jak mam pod ręką, ja zawsze Wam dam, co mam. Klucze z przekazem. Niech to będzie, skarby, taki przekaz na daną chwilę. Na teraz, kiedy potrzebujecie tego czytania. Czy na dzisiaj, na tydzień. Sami sobie zadajcie i odpowiedzcie, bo nie chciałabym dzisiaj, czuję, że mam Wam nie sugerować. I chciałabym Wam dać ten przekaz, a Wy się tylko umówcie z kartami, czy na dzisiaj, na tydzień, na dwa, może na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale ładnie słoneczko świeci. No wychodź, słoneczko, wychodź, wychodź. Karta klucz. Karta klucz i karta klucz. Będziemy potem podglądać, co ja Wam tam fajnego dałam. Aniołki możecie wybrać yy, dwie, jeżeli macie ochotę. Może chcecie to na jeden tydzień, na drugi tydzień, może na kolejny miesiąc. Jak najbardziej. Ja nie mam tutaj nic, nic do rzeczy, do gadania, nawet brzydko mówiąc.
Tasujemy karty. Czasóweczka będzie, nie? Czasóweczka będzie, bo, <clears throat> bo może nie zapomnę. A jak, a jak zapomnę, to wiem, że ktoś zrobi duże te karty. Oczyszczamy nad płomieniem świec. Jeżeli ktoś <clears throat> nie widział filmiku, jak oczyszczać karty i tak dalej, jakie karty kupić, jest filmik, wejdźcie sobie na playlistę, tak? <clears throat> No co z tą chrypką? Za dużo gadam. Kochani, którą chcecie? Moje jedyneczki, które chcą kartę. Tą. To zostawcie mi lajka za to. <laughs> Możecie mi zostawić lajka. Możecie udostępnić, kochani, ten filmik. Niech idą. Niech inne aniołki też dostaną aniołki. Na pewno też czekają. Wiem, że czekają. Bo tu jest bardzo mocne przesłanie. Ja to wiem, ja to czuję. Ktoś na to czeka. Napiszcie w komentarzu, którą grupę wybraliście. Ja zawsze jestem ciekawa, sobie sprawdzam, kto jaką grupę. No? Tom. Tom. No i co mamy? I, i jeszcze jedne mamy. Dobra. Jeżeli ktoś ma ochotę subskrybować kanał, subskrybujcie sobie i będziecie natychmiast otrzymywać właśnie tego rodzaju filmiki. Kochani, te dwie ostatnie talie, które widzicie, <clears throat> jeżeli by ktoś pytał, bo czasami pytacie, ta i ta są niedostępne. Niestety nie drukują ich. Możecie jedynie odkupić od kogoś. Te są w sprzedaży. Te są. Kochani, to co? Zaczynamy. Jeszcze czkawkę mam teraz, no. Muszę się napić wody. Mam wodę? Nie mam wody nawet obok. <laughs> No dobra, to ktoś o mnie intensywnie myśli. Przyznać się kto. <laughs> Dobra, kochani, zaczynamy od dzwoneczków. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. I dla Was mam światło oraz jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Oczywiście, że tak, dzwoneczki. Przeczytam Wam, co duch Waszego światła chce Wam przekazać. O, w ten sposób. Możecie sobie dziennie, kochani, powtarzać. Jestem światłością. To jest Wasza afirmacja, tak? Co to, to znaczenie oznacza? Światło rozświetla mrok i rozprasza ponury nastrój, przynosząc nadzieję i inspirację. Poproś anioły, by napełniły cię światłem, gdyż w nim zawiera się duchowa wiedza. To klucz do wszechświata, który daje miłość i pokój, a także ujawnia twoją wewnętrzną mądrość.
W miarę jak twoje światło świeci coraz jaśniej, odnajdziesz sens i cel swojego życia. Będziesz promieniować jak latarnia morska, która przypomina bliźnim o tym, że Bóg chce im pomóc. Poproś anioły, aby rozpaliły i wzmacniały twoje, tobie boski płomień. W tobie boski płomień. Tak, kochani, ja, teraz mi się coś przypomniało. Jak ostatnio klientka mówi, mężczyźni mnie nie widzą. Ja idę, idę ulicą i za mną się nie oglądają, bo nie świecisz. Bo nie świecisz. Nie uśmiechasz się. Nie idziesz wyprostowana, idziesz skulona, patrzysz w dół pod siebie. Musisz świecić swoim światłem. I dlatego dostaliście, kochani, tą kartę, tą afirmację, że jestem światłością. A nie ma piękniejszego przekazu niż ten, że jesteście urodzeni pod szczęśliwą gwiazdą. Także wszystko, co najlepsze, jedyneczki, idzie do Was. Tylko Wam pogratulować. <laughs> Dziękuję Wam, kochani. Czekam na łapki. Zostawcie komentarz, którą wybraliście. I zapraszam teraz orgonity, zestaw numer dwa. Co ja tutaj dla Was przygotowałam? Związek. I jesteś powiązany ze wszystkim. A jednak. O czym mówi karta związek? Ano, kochani, twoją najważniejszą relacja, relacją jest związek z samym sobą, z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zacieśnij związek ze swym kochającym Stwórcą, gdyż poczujesz się bezpieczny i kochany, a twoje pozostałe związki rozkwitną. Czy mogę wam coś więcej dopowiedzieć na temat e, karty związek? Karta sygnalizuje, że wchodzicie w pozytywniejszą fazę waszych związków. Jak wskazuje obraz na tej karcie, wyszliście z lasu i wkraczacie na teren przepełniony światłem i pięknem, tak? O, może tak będzie widać. Chciałabym wam wszystko przekazać, bo tutaj mamy dodatkowe znaczenie. Ja wam je przeczytam, bo szkoda, że nie ma na tej karcie. Tak jak tutaj anioł jest, musicie tylko poczekać jeszcze chwileczkę.
Niektórzy z Was są niecierpliwi. A może zadaliście sobie pytanie, czy, czy wejdę w jakiś związek, tak? Niedługo. I odpowiedź na to pytanie znajdziecie w swoich poprzednich związkach. Macie zaufać, co czujecie. Na przykład, jeśli macie związek, tak? W tej chwili. Podjąć jakieś działanie, podsycić, podsycić atmosferę, pojechać gdzieś, zrobić kolację. Aniołki na pewno pomogą Wam stworzyć mm, związek. A może ten obecny trzeba właśnie otoczyć światłem, miłością, aniołkami? Może jesteście dla siebie jak pies z kotem? Na pewno, jeżeli jesteście w związku, to zachodzi jakaś zmiana, ale podejrzewam, że bardzo pozytywna. Mhm. Pamiętajcie, że jesteście powiązane ze wszystkim. Bardzo ładnie. Bardzo... Mówiłam, że będą piękne karty. Mówiłam. Dziękuję, dwójeczki. Czekam na łapeczki od Was i czekam, co mi napiszecie, tak? No to zapraszam moje drzewka, kochane. Co drzewka mają? Zaufaj swoim uczuciom. A czy wy ufacie? No właśnie. Drzewko. Bitani. Piękna karta. Jeśli dbasz o siebie, korzystają na tym wszyscy. Pozwól sobie dziś na coś relaksującego, na przykład masaż, kąpiel w soli morskiej albo na pedikir. No pewnie, że tak. Kiedy ostatnio zrobiliście tak coś dla siebie, dla ciała, dla ducha? Ja ostatnio jak zrobiłam sobie ma- maseczkę, to przyszedł jeden kurier, potem listonosz, potem jeszcze ktoś. Ale kochani, takie rzeczy można robić też wieczorem, więc może część z Was hojnie obdarowuje innych. Może tak być. Może właśnie Bóg kocha Was za to. Może czas komuś pomóc, może czas komuś coś dać, odprężyć się fizycznie, iść na basen, na siłownię. Relaks, relaks jest potrzebny jak najbardziej. I im bardziej pozwolicie się obdarować też, kochani, tym bardziej będziecie mogli innych ofiarować, bo jeżeli dostajemy, to też chętnie dajemy, prawda? A wasza dusza mm, poprosiła po prostu niebo o odpoczynek, o chwilę relaksu, o spokój, bo pracowaliście bez wytchnienia, pomagaliście, no święta był Sylwester, ja wiem, te noce nieprzespane, a teraz przyszedł dla was, kochani, czas nagrody. Wiecie, co niebo mówi? Żebyście zadbały o siebie. Nie pozwólcie odwieść się od tego ważnego jakże zadania, tak? Podejmijcie kroki, zapewnijcie sobie czas, spokój na odpoczynek. Niech wszystko płynie tak, jak ma płynąć. Hmm.
No pewnie, że się przyda. Pewnie. Fajny przekaz, podobał mi się. Ja wybrałam dwa i trzy, bo się nie umiałam zdecydować. <laughs> Naprawdę. A wy? <laughs> Skarby, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Ja sobie zrobiłam chwilową przerwę od, od tutaj obowiązków, ale wieczorem chyba też sobie zrobię jakiś taki relaks, jakieś spa może. Poszłabym do spa, ale mi szkoda pieniędzy ostatnio po tych świętach. <laughs> Kochani, fajnego czasu Wam życzę, fajnego dnia. Myślę, że film nie był długi, bo czasami, mm, czasami jak jest za długi, to, to się nudzicie, wiem, wiem. Myślę, że ten przekaz duchowy od aniołów jest potrzebny od czasu do czasu. I tak jak czułam, kochani, że dla każdego będzie coś zawarte ważnego. Wy się uśmiechajcie, musicie być bardziej wyraziści, świetliści, bo was nie widać. Nawet jak idziesz na rozmowę o pracę, was nie widać. Uśmiechajcie się więcej. Wy, no tak jak mówię, żeby związek rozkwitnął, trzeba na nim popracować. Jeżeli jesteś sama, przypatrz się poprzednim związkom, czy czasem nie popełniasz tych samych błędów. No a trójeczki mają po prostu relaks, masaż, kąpiel, nie wiem, odpoczywamy. Buziaki, kochani, wszystkiego dobrego. A i dziękuję tym, którzy wspierają kanał. Dziękuję. Jest mi bardzo miło. Jest już taka możliwość od czterech złotych. Fajnie, miło mi bardzo, kochani, bo za to mogę kupować karty, świeczunie. Dziękuję Wam z całego serca. Do usłyszenia. Pa, pa.